W sandałach i z reklamówką to żaden plan na żadne góry, ale jak ktoś chce wreszcie przekonać się, jaka to jest frajda po górach chodzić, to nie ma lepszego miejsca od Beskidów. Pół tysiąca kilometrów pasma da szansę każdemu, zwłaszcza że są nowe, realne plany, by było jeszcze lepiej.
Jesteśmy dzisiaj na takim szlaku, rozmawiamy o budowie schronisk, rozmawiamy o promocji, a przede wszystkim o infrastrukturze, która towarzyszy turystyce pieszej. Mam nadzieję, że Małopolska, rozbudowywując właśnie taką formę turystyki, zrobi ważny krok w kierunku rozwoju turystyki w ogóle, ponieważ wierzymy bardzo głęboko, że takie obcowanie z przyrodą jest świetnym pomysłem na spędzanie wolnego czasu.
Najbardziej zaawansowana to jest kwestia budowy schroniska na Lubaniu, w lokalizacji, która jest od dawna już przygotowana i przy wsparciu Nadleśnictwa, lasów, przy wsparciu również województwa małopolskiego. Ja myślę, że budowa tego schroniska jest coraz bardziej realna.
Góry najpiękniejsze są właśnie teraz, jesienią. Wystarczą dobre buty, odpowiednie ubranie na każdą pogodę i bez tłoku, nie czekając na inwestycje, można zmienić swoje życie. Beskidy gwarantują sukces. Wiedzą to ci, co już tam byli, albo właśnie są. Spróbuj.